O, mogę wam coś pokazać? Właśnie, czekajcie, bo nie widzieliście. Patrzcie. W gazetę zapakowane. O. Zobacz, jakie mam te. Z Amsterdamu jaki magnesik przywiozłem. No. Lubię zbierać. To jest jedyna rzecz, jaką kupuję, bo ogólnie polubiłem magnesy. Patrz, taki mam z Paryża. Ładny mam z Paryża. A to mam właśnie z tego, z Amsterdamu. Super.